Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj mamy taką propozycję od Moniki z kanału Nie Tylko Zdrapki. Na kanał oczywiście serdecznie zapraszam. Jest to kanał nowy, który potrzebuje wsparcia, jakiego to wiecie. Zaglądajcie, oglądajcie Moniki odcinki i zostawiajcie zestaw, który cieszy każdego youtubera, każdego, kto prowadzi kanał, czyli łapka, komentarz i oczywiście subskrypcję. I Monika zaproponowała nam taki odcinek, żebyśmy nagrały z tymi samymi zdrapkami. Na kwotę pięćdziesiąt złotych, zdrapki te same, które kupujemy w swoich punktach i zdrapujemy, zobaczymy u kogo, u której z nas wyjdzie lepiej, a może tak samo, zobaczymy. I Monika zaproponowała perły rubiny, zdrapkowy cash, Cash Royal, to są trzy zdrapki po dziesięć złotych i cztery po pięć, czyli super linie, Green Money, Moc Szczęścia i różowy diament. To już drapiemy, segregujemy od najmniejszej do największej i szukamy wygranych. Tutaj Wam troszeczkę zbliżam. Monika, dziękuję Ci bardzo za tą propozycję tego odcinka. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Wkład pięćdziesiąt złotych i zobaczymy, która z nas wygra więcej. I ja tutaj szukam różowy diament z numerem czterdziestym, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dwa i czterdzieści trzy. I co mi tutaj ukryli? I gdzie ukryli? Tu. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści siedem, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt siedem. I jeszcze może być ten diamencik. czterdzieści dziewięć, dwanaście, trzydzieści osiem, osiemnaście i czterdzieści jeden, czyli ta jest pusta. Y i X. Kolejna moc szczęścia, zdrapka, którą bardzo lubię. Fajnie, że Monika, że ją wybrałaś. Z numerem czterdzieści trzy. Lubię tą zdrapkę, naprawdę. dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i trzydzieści sześć lub cylinderek.
A jest trzynaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa i trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia i trzydzieści trzy. No tutaj to obłoczki się tylko pokazały, co jest oczywiście normalne. Kolejna za piątkę numer dwadzieścia siedem Green Money i tutaj liczby i worek. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwanaście i czternaście. dwadzieścia osiem, no zaczynam bardzo ładnie. osiemnaście, siedem, szesnaście i trzynaście, no super. Drugi rząd dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, jeden i ostatni rządek trzydzieści, jedenaście, trzydzieści sześć, dziewięć i siedemnaście. No jak na razie nieciekawie. Sprawdzamy dalej. A może super linię na koniec. Takie dłuższe to zobaczymy na końcu. Weźmiemy sobie tę zadyszkę. Cash Royal numer ósmy. I tu wygrywają jeszcze monetki i diamencik. I tutaj szukam. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście i dwadzieścia cztery. A zaczynam trzydzieści siedem, pięćdziesiąt osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć i czternaście. Drugi rząd pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa i trzydzieści jeden. W trzecim rządku pięćdziesiąt pięć, nie mam, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, o jest osiemnaście, ale fajnie, będzie jakaś wygrana. osiemnaście i czwarty rządek, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt dwa, dwanaście i pięćdziesiąt siedem. Pod osiemnastką dziesięć złotych.
Ale coś tu będzie przynajmniej. Dobra, to te są wygrane. Zdrapkowy cash z numerem ósmym. Też numerek ósmy. I tutaj szukam pięćdziesiąt jeden, dziewiętnaście, pięćdziesiąt trzy, trzynaście i trzydzieści siedem. E, plik lub i worek jeszcze. Dobra. To wszystko już wiemy, to drapiemy. pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć i trzydzieści dwa. Pierwszy rządek pusty, drugi pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery i dwanaście. Trzeci rządek pięćdziesiąt cztery, czternaście, szesnaście, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć i czterdzieści dziewięć. Czyli tutaj nic. Na razie mam tylko dyszkę. Tylko albo aż. No, zdrapkowy cash numerem ósmym niestety przegrany. I ostatnia za dziesięć złotych z numerem drugim. Perły, rubiny. Też dawno tej zdrapki nie miałam. No to próbujemy. Próbujemy dwanaście, osiemnaście, piętnaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści dwa. Takich potrzebuję. A czy znajdę? dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści, jest trzydzieści dwa, trzydzieści osiem i trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, jest druga wygrana, dwadzieścia sześć, dwanaście, trzecia wygrana, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, czwarta wygrana, czternastka, trzynastka, trzydzieści siedem, dwanaście, piąta wygrana i trzydzieści trzy. I czwarty rządek jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa i trzydzieści dziewięć. No i teraz szukaj wiatru w polu, szukaj wygranych. <laughs> dwadzieścia trzy, dyszka.
Yy, dwanaście, dziesięć, trzydzieści dwa, dziesięć. Yy, co tu było jeszcze? Dwunastka, dziesięć i, i, i trzydzieści dwa tutaj. I dziesięć, pięćdziesiąt złotych w perłach, rubinach. Super propozycję dałaś, kochana, super. Kontrolne, czyli ja już mam plusik. Kontrolne Z. Kontrolne Z. Spójrzcie, jakie piękne, pięćdziesiąt złotych w perłach, rubinach. Który to stopień? Siódmy. <laughs> Nieważne, który stopień, ważne, że jest wygrana. Czyli ja jestem na plusie, a została jeszcze super linia nam. dwadzieścia dziewięć numer. Jak to ustawić, żebyście to widzieli? Nie, ja to po prostu zbliżę, ja będę Wam przesuwać. O, bo tu są takie te pola, że jest bardzo źle widać. I mam kości i parasol. Kości i parasolka. Nie widzę. Ptaszek i kwiatek. W pierwszej grze nie ma, w drugiej nie ma, w trzeciej. Tu jest kwiatek. No na bogato sypią symbolami. Klucz i diament, ale ja się wcale nie zmartwię. O, tu były kości. Bo już mam plusa. Klucz i diament. Zobaczymy, jak wypadnie Monice. Trzymam kciuki, żeby również ładnie. Klucz i diament. I ostatnie jest kluczyk. Kolejne księżyc i rolki. Rolki mamy. Tu mamy rolki. Tu, tu. I tu są też księżyce. Kolejna literka, o literka, no pewnie. Yy, rower i serce. Rowerek jest. Serduszko dla Moniki za propozycję świetną. Rowerek i serce, tu serce, rowerek i tu rowerek. Popcorn i korona.
Tu jest popcorn. Tu jest popcorn. I tu. I tu. <laughs> Następne to leżak i arbuz. Leżak, arbuz. Tu było serduszko. Arbuz, arbuz, leżak. Kolejne to sakwa i biedronka. Jest sakwa tutaj i tutaj. Biedronki nie ma, na biedronki jest jeszcze za zimno. Krab i dzwonek. Jest dzwonek. Jest krabik. I koniec. Cztery symbole do końca. Cytryna i motylek. Cytrynka. Cytrynka. Motylek. I chyba te linie będą puste. Te linie są dla mnie bardzo pechowe, naprawdę. Gwiazda, okulary. Ale drapać je bardzo lubię. Ale wygrane tutaj wydrapać to jest cud. Okulary. Gwiazda i okulary. Łódź, tęcza, słoń i podkowa. Tych symboli nie było i tych zabrakło. A linie są puste. L N. Także moi kochani, na pięćdziesiąt złotych wkładu z propozycji Moniki. Te zdrapki są puste. Wygrały te za piątkę, wszystkie puste. Wygrały te dwie po dziesięć, Cash Royal dając zwrocik dziesięć złotych i perły, rubiny, perełka pięćdziesiąt, czyli mam sześćdziesiąt złotych, dyszka na plusie dziesięć złotych. Cieszy bardzo, <laughs> cieszy jak główna, bo pięćdziesiąt to jest odzyskany wkład, a, a dycha na górkę. Także fajnie, bardzo fajnie jest na wymiankę na kolejny odcinek. Jeśli macie jakąś propozycję dla mnie, to wiecie, że ja bardzo lubię. Śmiało piszcie. A może ktoś wymiankę zdrapkową by chciał. Ja jestem na wszystkie propozycje zawsze na tak. Trzymamy mocno kciuki za Monikę. Zaglądajcie do niej na kanał, zobaczcie, jak jej taki zestaw zdrapek, yy, jakie wygrane jej dał. Mam nadzieję, że ładnie się spiszą zdrapki.
Tak jak u mnie. Zaglądajcie do Moniki. Monika, bardzo Ci dziękuję. Po raz kolejny, bo dziękować zawsze można dużo, dużo razy. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!